Michał Szyba, ty głównie tutaj w turnieju to grasz w obronie, ale każdy zawodnik z was taką malutką przynajmniej cegiełkę, jeden większą wkłada do tych sukcesów, których byliśmy świadkiem.
No tak, cała szesnastka, a nawet dwudziestka gdzieś tam stara się dołożyć od siebie co najlepsze. I pomimo, że gdzieś tam się wchodzi na minutę czy na 30, każdy próbuje dać się wszystko. Oczywiście z tym liczę, że Krzysiek Lijewski jest pierwszym rozgrywającym i to już trzeci turniej, gdzie jadę w roli zmiennika i zdaję sobie z tego sprawę. Tym bardziej jak Krzysiek jest w dobrej formie, to gdzieś tam wchodzę, żeby tylko go odciążyć i dać mu oddech, ale jeśli będzie taka konieczność i będę miał zagrać więcej tych minut, to na pewno będę dawał z siebie wszystko.
A w momencie, gdy siedzisz na ławce, to reagujesz podobnie jak kibice, jeżeli jest fajne zagranie, jest bramka, cieszysz się, ale jeżeli jakiś błąd taki prosty, aż cię złość po prostu bierze, jak można było w ten sposób zagrać?
Znaczy na pewno się cieszymy po każdej bramce i staramy się napędzać, ta ławka też żyje i gdzieś tam staramy się pomagać tym chłopakom, którzy są na boisku, na ławce. A po błędach każdy wie, że popełnił błąd i każdy popełnia błędy i gdzieś tam nikt na nikogo nie krzyczy, bo to w niczym nie pomoże. Lepiej poklepać się po plecach i w następnej akcji starać się tego błędu nie popełnić.
Macie już dobrą taką pozycję wyjściową, 4 punkty, na pewno 2 zabierzecie do następnej rundy. No i teraz mecz numer 3 w grupie z Francją, mistrz świata, mistrz olimpijski, mistrz Europy, tytułów mają multum, więc to tak łatwo nie będzie, no ale każdego przy tak wspaniałej publiczności, polskiej publiczności można pokonać.
No dokładnie, tym bardziej Macedonia pokazała w pierwszym meczu, że można powalczyć z Francuzami. Do 50. minuty toczyli zacięty bój. Jeśli my będziemy mieć tą przewagę jeszcze tych 15 tysięcy wspaniałych kibiców, to możemy do 60. minuty powalczymy i pokusimy się o niespodziankę.
Ale to was tak mobilizujecie? Są takie momenty, że jednak takiej obciążenia, ciśnienia, że o rany tutaj 15 tysięcy na nas liczy, nie możemy się właśnie pomylić i to was jakby tak troszeczkę jakby spręża, usztywnia.
Może tak troszkę było w pierwszym meczu z Serbami, bo jednak mecz otwarcia, każdy długo czekał na te mistrzostwa i gdzieś tam była ta niepewność, w jakiej jesteśmy formie. Ale po tym pierwszym wygranym meczu myślę, że już troszkę to zeszło i na pewno ci kibice są motywujący niż demotywujący.
Pewnie bacznie obserwujecie wyniki innych grup. Kto z Katowic może przyjechać do Krakowa i kto może być waszym rywalem w następnej fazie?
No na ten moment wszyscy, tam wszyscy mają po 2 punkty.
Każdy ma po jednym wygranym meczu i na dzień dzisiejszy każdy scenariusz możliwy, także bardzo ciekawa ostatnia kolejka w tej grupie, bo może być tak nawet, że Chorwaci pojadą do domu. Także zobaczymy, na pewno będziemy bacznie obserwować tą sytuację, ale kto by nie wyszedł, z każdym trzeba będzie wyjść, walczyć i wygrywać.
A na ten moment kto tam się wydaje, bo są niby dwa, każdy ma po dwa punkty, ale kto się wydaje takim pewniakiem właśnie do awansu?
Znaczy, no tak przewidywaliśmy, znaczy teoretycznie mówiąc, jakby gdzieś po sile tych drużyn, no to spodziewaliśmy się i spodziewamy Chorwacji, Norwegii i Islandii w dalszej fazie. Na pewno ciężcy rywale, ale tak jak powiedziałem, no na Mistrzostwach Europy nie ma słabych drużyn i trzeba będzie wygrywać z każdym.
Dziękuję bardzo.